Dzień dobry, a dzisiaj witam Was w recenzji wody perfumowanej Swiss Arabian Shaghaf Oud Azraq. Zapraszam do oglądania.
Yes, I'm gonna give my heart, I'm gonna give it all I got, and I got a lot.
Shaghaf Oud Azraq marki Swiss Arabian to orientalno-drzewne perfumy dla kobiet i mężczyzn. Zostały one wydane w 2022 roku. Nutami głowy są miód i ud. Nutami serca są cynamon, wanilia bourbon i bursztyn. Nutami bazy są paczula i skóra. Do testów oczywiście zachęcił mnie flakon w pięknym granatowym kolorze ze złotymi napisami Shaghaf Oud Azraq Swiss Arabian. Taki złoty korek. Tutaj o VS. Niestety nie pokażę Wam pudełka, ponieważ jest to tester. Także będąc w Notino chciałem sobie prysnąć. Niestety nie było już w środku soku, dlatego tak tylko z koreczka powąchałem i stwierdziłem sobie, że bardzo mocno chcę mieć ten zapach. I już tylko czekałem na dobrą cenę. Perfumy te już od początku są takie drzewno-miodowe. Ten miód jest taki słodki, ale nie aż tak słodki jak na przykład Xerjoff Naxos. To tak takie cukierki miodowe pachnie trochę. Taki płynny, skapujący miód. Mamy tutaj także cynamon, za sprawą którego delikatnie przypomina mi Playboy Endless Night, ale również te perfumy są zbliżone do bardziej już do Montale, Honey Oud, więc to są tego typu klimaty. Nie powiem wam i nie porównam teraz, który jest lepszy, a który gorszy, ponieważ chciałbym mieć oba i tak trochę ręka w rękę ponosić. No i powiem wam, że czuć, że są takie arabskie perfumy, w takim arabskim stylu wykonane. A bardzo jest to takie bardziej ambrowo, skórzano-paczulowa. I ja to sam wykminiłem, nie patrząc jeszcze na nuty na Fragrantice, więc moim zdaniem tutaj te nuty oddają zawartość tego flakonu. Tutaj nie ma żadnej ściemy. Parametry są również na dobrym poziomie, projekcja jest raczej z tych wysokich, wyraźniejszych. Zapach też przechodzi na różnego właśnie rodzaju ubrania, na przykład okulary tym pachną. Jak ktoś pobryskany na przykład potem będzie leżał na poduszce, to ta poduszka też potem będzie pachniała. Jak tutaj bluzę popsikamy, to potem podkoszulka i klata też będzie pachnieć tym. A trwałość jest całodniowa. Mimo wszystko jednak bardziej rekomendowałbym ten zapach na wieczór używać go. Zdecydowanie jesienią i zimą. Właśnie ze względu na swój ciężar, ponieważ nie są to jakieś takie lekkie, zwiewne perfumy. To mógłby nosić ten zapach. Wyobraźcie sobie taką ciotkę, która trochę wygląda jak wiedźma, nawet mieszka w lesie, ale jak ją znacie, ona jest lubiana, miła, przyjemna, sympatyczna, nawet jakiś prezent czasem jej wręczy, droższy. Także tak to widzę i używam tego zapachu dosyć często. Słuchajcie, ja nie wiem, jaki to jest batch, ponieważ trudno jest sobie cokolwiek rozczytać. Natomiast mój flakon, jeśli podświetlimy bardzo mocną latarką, Możemy zobaczyć, ile soku nam jeszcze w środku zostało. Także dobra, to byłoby tyle na dzisiaj. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, a widzimy się już niedługo. Do widzenia.
A ty bądź moim ciepłym oddechem, moim słodkim uśmiechem, moją nimfą, mym echem. A ty bądź mą olbrzymią radością, mego serca miłością, niepokojem i złością.
Rave till I drop, fire starter, we won't stop. Popping like a rocket, feel that energy flow. Flexing on the beat, turn the speakers to the top. In this techno jungle, we let that madness glow.